Powietrze, więc zrobi się przyjemnie, przynajmniej na parę dni. Dzień dobry, Klaudia Kroczek, zapraszam na szczegóły prognozy pogody. Mamy więc słoneczny poranek, nigdzie nie pada, trochę chmury, jak widzieliśmy przed chwilą, ale to są chmury niegroźne. Wiatr jest słaby i umiarkowany, a temperatura wynosi od 6 stopni w Zakopanem do 13 w Kołobrzegu. Wzdłuż linii wybrzeża jest teraz najcieplej, ale po południu najcieplej będzie raczej na zachodzie, tam nawet do 23 stopni. W Gorzowie i w Zielonej Górze najwyższa temperatura. Wzdłuż linii wybrzeża i na północy, w Suwałkach, w Olsztynie te najniższe wartości 15-16 stopni. W Suwałkach możliwy przelotny deszcz, ale w Polsce północno-wschodniej dzisiaj może zawiać troszeczkę mocniej, do 40-50 km na godzinę. Ciśnienie 1008 hektopaskali. Piątek pogodny i cieplejszy do 24 stopni. W sobotę jeszcze cieplej do 26 stopni. Lokalnie tam, gdzie najchłodniej, mogą pojawiać się pojedyncze chmury deszczowe. Co czeka nas w kolejnych dniach? Niestety niezbyt dobre informacje Państwu przynoszę, bo to będzie krótkotrwałe ocieplenie, takie apogeum ciepła w niedzielę, bo w tym dniu najwyższa temperatura nawet do 29-30 stopni, ale możliwe burze na Pomorzu, Kujawach i w Wielkopolsce. W poniedziałek i we wtorek chmury deszczowe, zachmurzenie umiarkowane bądź duże. No i niestety spadnie też temperatura, napłynie do nas chłodniejsze powietrze, które rozleje się po całym kraju. W poniedziałek do 22 stopni, we wtorek do 21 stopni. Więcej szczegółów w aplikacji Pogoda Interia, tam prognoza długoterminowa. Warto ją śledzić, bo zapowiada się dynamiczna aura w czerwcu. Do zobaczenia.